Mariusz Grabowski z nami po gali Tymex Boxing Night 19 tutaj w Radomsku. Wczoraj sobie porozmawialiśmy o takich ogólnych tematach dotyczących polskiego pięściarstwa. Dziś już kilka konkretów dotyczących tego dzisiejszego, wczorajszego już właściwie wydarzenia. No i przede wszystkim oczywiście walka wieczoru. To też pana słowa przed tą walką, że to powinna być dla Roberta formalność, no ale chyba to taka formalność jednak nie była.
No ja mówiłem we wczorajszych wywiadach, że ta walka nie będzie na pewno łatwa dla Roberta. Robert myślę, że troszkę lekceważył Tarasa, a Taras to wielokrotny mistrz Ukrainy i chłopak, który potrafił boksować. Pokazał dzisiaj, to udowodnił. Myślę, że ta walka była bardzo bliska i cały czas siedząc pod ringiem dopingowałem Roberta z jednej strony. Wiadomo, że ci zawodnicy byli obydwaj moi, ale mówię, no na pewno walka trudna. Robert musi w jakiś tam sposób się przełamać, bo myślałem, że już ta głowa wróciła do normy, a tutaj widać, że jeszcze coś tam mu w głowie siedzi. No ale dzięki Bogu walka wygrana, z tego się trzeba cieszyć, bo wiadomo, że jutro czy pojutrze już ktoś o tej walce zapomni, trzeba zakasać rękawy i Robert musi się wziąć z powrotem do pracy. Ja myślę, że coś jeszcze w boksie Roberta brakuje po tej walce z Kusanowem, ale miejmy nadzieję, że z tym psychologiem, którym pracuje, naprawią tą głowę i kolejna już walka będzie lepsza.
Błyskawicznie skaczemy dalej. Byli tacy, którzy wypominali Jonakowi wiek, byli tacy, którzy wypominali mu te 30 właściwie miesięcy przerwy, ale spokojnie można powiedzieć, że on w tym pojedynku pokazał, że nic bardziej mylnego.
Powiem szczerze, że naprawdę świetna walka dla kibiców, dla oglądających przed telewizorami, świetna walka. Myślę, że te 30 miesięcy, które Damian nie boksował, pewnie troszkę też wpłynęły na to, żeby po prostu jeszcze bardziej podszedł, myślę, że tutaj do obrony, bo się chciał trochę bić tą głową, czołem te ciosy chciał blokować, no ale mówię, no ja myślę, że moim zdaniem ta walka wygrana przez Damiana i na pewno te 5 rund wygrał zdecydowanie. Nie wiem, no sędziowie sędziują, nie ja, no miejmy nadzieję, że Damian się nie załamie i po prostu za chwilę wróci.